Wiem, że wielu z Was uwielbia słuchać o jakichś ryzykownych inwestycjach, które przynoszą nie wiadomo jakie zyski, ale powiem Wam szczerze, że z takimi inwestycjami trudno się żyje. Czasem po prostu ciężko się śpi z myślą, że za chwilę Twoje pieniądze mogą wyparować lub stracić po prostu olbrzymią wartość. Warto w takich momentach zainwestować w coś pewnego, ale czy są pewne inwestycje na Steamie, które zawsze przyniosą nam zysk i nie przyprawią nas o palpitację serca? Oczywiście, że takie są i takie też kiedyś poczyniłem. A o czym dzisiaj będziemy mówić? Będziemy mówić o pewnych niedocenianych skrzynkach, których mało kto patrzy w taki sposób jak ja. Filmu ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesuje Cię ta tematyka, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka oraz napisz jakiś wartościowy komentarz, a my bez przedłużenia przechodzimy do filmu. Ale nie mowa tu o jakichś losowych skinach czy coś w tym stylu. Mowa tu o na przykład skrzyni galerii z Armory. No ta skrzynia miała swoje momenty, kiedy kosztowała nawet około dwa sześćdziesiąt trzy złote i nikt się nią specjalnie wtedy nie interesował, co jest dla mnie bardzo dziwne. Ja właśnie wtedy zobaczyłem ogromny potencjał, żeby ją dokupywać. Dlaczego? Czy to była jakaś niesamowita okazja? Moim zdaniem, no szczerze nie była to niesamowita okazja, ale była to bezpieczna inwestycja. Koszt wytworzenia jednej takiej skrzynki to co najmniej trzy złote. Potrzebujesz gwiazdek, czyli trzeba grać, farmić, a potem jeszcze wymienić te gwiazdki na skrzynkę. To nie jest skrzynka, która jest w Prime Dropie, którą każdy może dostać zagranie za darmo. Ta skrzynka ma ustaloną wartość realną. Jeżeli ta wartość będzie bardzo duża na rynku i będzie opłacać się ją farmić, to skrzynki będą dosypywane. Gdy jednak ta wartość spadnie poniżej tych trzech złotych, no raczej nikt nie będzie do, dorabiał tych skrzynek. Więc jest małe prawdopodobieństwo, że zobaczymy ceny pokroju dwa złote na tej skrzynce. Raczej jest możliwość, że jeżeli skrzynka zostanie w przyszłości zrotowana, to zobaczymy olbrzymie plusy. No i w sumie zastanów się logicznie, skoro koszt skrzynki, jej wytworzenia to około trzech złotych, to czy ktoś ją będzie chciał sprzedawać taniej, patrząc na to, że musi grać w tą grę, musi wydać pieniądze na pasa i tak dalej? No raczej nie, bo żeby wyjść na plus, musisz być powyżej tej granicy. I właśnie dlatego uznałem, że to będzie bezpieczna inwestycja polegająca właśnie na tym, że koszt wytworzenia tej skrzynki jest już wysoki. Bardzo mało prawdopodobne, że cena spadnie poniżej tego. Oczywiście mogą się zdarzać takie momenty, ale ona na długo tam nie zostanie, ponieważ wtedy po prostu zostanie zaprzestana, jeżeli chodzi o dropienie. A to już daje przewagę, bo nie inwestujesz w coś, co może spaść do zera albo olbrzymio stracić swoją wartość. Bo tu jeżeli zejdzie poniżej tej trójeczki, no to naprawdę bardzo mało tej skrzynki będzie dochodzić na rynek.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike dwa. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem C S Inwestycje, link w opisie.
Co prawda nie kupiłem tych skrzynek jakoś bardzo dużo, ale trochę ich posiadam. Bardziej tutaj na wypadek tego, że ta skrzynka może zostać zrotowana w następnych tygodniach i te sprawy, ale niestety tak się nie zdarzyło. Ale mimo tego nie żałuję, bo jest to bezpieczna inwestycja kupowana bardzo tanio. Tak samo analogicznie można zrobić z innymi rzeczami właśnie z armory. Sprawdzić, jaki jest koszt wytworzenia danej przywieszki, danej naklejki i tym dalej. Ustawić sobie jakiś buy order, który będzie nas satysfakcjonował, no i w taki sposób sobie zabezpieczyć kapitał. No bo prawdopodobieństwo, że ktoś będzie na tyle szalony, żeby dropić to i cały czas na tym tracić, raczej będzie dosyć niskie. Więc moim zdaniem pokazuje nam to taką granicę cenową, do jakiej może spadać, ewentualnie czasem trochę poniżej tej granicy, wtedy najlepiej jest kupować takie rzeczy, ale jakoś mocnych dumpów tam nie widzę. Oczywiście nie jest to sta-, strategia dla osób, które stawiają na szybki zysk, bo nie ma tam żadnych pump and dumpów. To przemyślana decyzja, która matematycznie i logicznie ma swoje podstawy, żeby ulokować tam swój kapitał. Nawet jeśli wzrost nie będzie ogromny, a na przykład, nie wiem, sto procent w rok, to i tak dla mnie by było coś niesamowitego, patrząc na to, że w miarę bezpiecznie ulokowaliśmy te środki. I teraz jeśli Valve faktycznie zdecyduje się na jakąś rotację w armory, czyli ograniczenie dostępu do danej skrzynki, to w moim zdaniem przez to, w jakim to formacie wychodzi, to cena bardzo mocno podskoczy, no bo tych skrzynek co prawda no jest trochę, ale gdy tylko ich cena spada, gdy ich jest troszeczkę za dużo, to przestają one być dropione. Więc w takim systemie, jeżeli te skrzynki zostaną wyrzucone, to naprawdę może okazać się to mega profitową inwestycją, a tym bardziej mega bezpieczną na chwilę obecną. Więc jeśli się zastanawiasz, gdzie wsadzić swoje pierwsze pieniądze, a mega boisz się tego, że możesz wszystko stracić, popatrz właśnie na armory i inne przedmioty, nie tylko skrzynki. Porównaj sobie ceny wytworzenia do aktualnych cen, zobacz, co jest teraz opłacalne do kupienia, a co nie. I daj znać w komentarzu, czy ty inwestujesz w cokolwiek z armory No bo moim zdaniem warto się zainteresować tym, co tam jest, no bo ludzie już trochę tym już przesiąkli tak, że nie zwracają na to uwagi.